Sporo osób pyta mnie, czy inwestować w klasyki, czy jest to lokata kapitału, czy ten samochód, czy aby na pewno on zdrożeje albo stanieje. Słuchajcie, temat jest rzeka. Jeżeli ktoś ma prawdziwe pieniądze, to oczywiście powinien jak najbardziej w to wchodzić, bo świat w to wchodzi. No, oczywiście mówimy o kolekcjach i mówimy o raczej milionach dolarów niż kwocie typu 100 czy 200 tysięcy, bo ciężko mówić, że z tego zrobimy jakiś biznes.
Witamy na kanale YouTube magazynu Classicauto.
Jeżeli macie luźne 100 czy 200 tysięcy, to raczej szukajcie samochodów takich, które mają potencjał na to, żeby zyskać. To znaczy oczywiście można by powiedzieć kiedyś, że Golf 2 będzie drogi i to jest jakaś inwestycja, no ale umówmy się, ile takich Golfów możemy skupić. Jednego i na tym możemy zarobić raptem kilka tysięcy. Natomiast możecie również pomyśleć o starym Mercedesie, starym Porsche i wtedy macie tą jakby zapewniony przyrost finansowy. Pod tym kątem mówię oczywiście finansowym. Unikajcie samochodów, które są po renowacjach. Dlaczego? Dlatego, że te samochody zazwyczaj, jeżeli będziemy chcieli je szybko spieniężyć i niekoniecznie w Polsce, to one na świecie zazwyczaj mają mniejszą cenę, a tylko nieliczne są odrestaurowane zgodnie ze sztuką. Żeby Wam uświadomić poziom kryterium tego, to co widzieliście na co dzień, co ja robię w programach, czy to telewizyjnych, czy też prywatnych, to do tej pory nie zrobiłem jeszcze żadnego samochodu odrestaurowanego w 100%. Wszystkie te moje śliczne samochody są piękne, są zachwycają, ja je bardzo kocham, ale to nie są klasyczne samochody odrestaurowane w 100% zgodnie ze sztuką, bo mam trochę inne bazy, mam też ograniczenia czasowe i budżetowe i stąd to pewnie wynika. One mają wartość, natomiast ja mówię o sytuacji takiej, że nie znacie tysiąca osób, które się interesują motoryzacją, po prostu kupiliście swój pierwszy samochód, który miał być lokatą. Lokujcie w auta jak najbardziej oryginalne. Nawet jak będzie to patyna, będzie trochę korozji, będzie trochę niedoskonałości, to jeżeli to będzie oryginał zgodny z winem, rocznikiem i z tym wszystkim, to z całą pewnością jest to lokata. Przytrzymanie go przez 2, 3, 3, 5 lat nawet da Wam już wymierne korzyści, jeżeli chodzi o trzymanie takiego auta. Zalecam również, jeżeli ktoś nie ma czasu, nie ma umiejętności, to żeby nie kupować tak zwanych klasyków do odbudowy, bo najczęściej one stoją i nic się z tym nie dzieje, a odbudowa zawsze wyjdzie Was więcej niż jakiekolwiek Wasze szacunki są. Zresztą to każdy wie, kto remontował sobie choćby małe mieszkanie, że wycena pierwotna nigdy się nie pokrywa z kosztorysem finalnym. I tak samo jest z samochodami, więc inwestujemy tylko i wyłącznie w dobre samochody, samochody, które przynoszą nam potencjalny zysk, jeżeli mówimy oczywiście o zysku. A jeżeli mówimy o tym, co kochacie i o sercu, to możecie kupić cokolwiek, Nawet stary, poczciwy maluch będzie dawał Wam masę frajdy, atrakcji. Niekoniecznie to musi być już jakiś Golf jedynka. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o samochody używane, ja się w tym, można powiedzieć, urodziłem, bo naprawdę już od 13 roku życia interesowałem się autami używanymi, interesowałem się ich naprawą, ale też miałem możliwość brać czynny udział w ich sprzedaży. I pamiętam te wszystkie patologie, które były. Mógłbym pewnie o tym książkę napisać, może kiedyś to zrobię. Niesamowite patenty, niesamowite rzeczy, które tam się działy. I ta patologia trochę odeszła do lamusa. Dzisiaj ludzie kupują samochody świadomie, z dużymi przebiegami, te samochody jeżdżą. Ale od 20 lat, tak na moje oko, pojawiła się ta sama patologia w samochodach klasycznych, a nawet oldtimerach. I teraz zobaczcie, pierwsze lepsze ogłoszenie, R129, widzicie, co widzicie? Zdjęcia po retuszu, auto jest po korekcie lakieru, jakby to było najważniejsze w jego odbudowie i co ma uszyte najtańsze skóry, jakie istnieją, żeby wyglądał pięknie. I najczęściej mogę Wam powiedzieć tak, bo widzę po ludziach, których spotykam, że 90% ludzi się na to łapie. Kupuje ten piękny samochód. Tylko niewielka część ludzi, którzy się interesują tą motoryzacją starą, która pragnie ją posiadać, kupi samochód, który faktycznie jest brudny, śmierdzący, obrośnięty mchem, ale widzą w nim, że technicznie blacha fajna, że to się da uratować, że tego nie trzeba będzie wymieniać, że to było oryginalne. Większość kupuje niestety okiem, wzrokiem i na tym traci całkiem spore pieniądze. I to widać choćby po zgłoszeniach, które mieliśmy do programu, gdzie ludzie mieli Mustangi, za które popłacili po 70-100 tysięcy dolarów, klasyfikowały się do totalnej odbudowy, więc jakby trzeba bardzo, bardzo uważać, ta patologia jest. Te wszystkie opowieści, że a to w Japonii było niejeżdżone, a to w Niemczech ktoś umarł i stało. Okazje są na świecie, ale ich się nie produkuje. Więc jeżeli ja czytam w ogłoszeniu, że mam 20 na przykład SL-ów R129, które są okazjami, bo nikt nie jeździł, to myślę, że te 20 są właśnie już z jakimiś problemami, tak? Czy to jest kwestia mechaniki, czy na przykład tapicerki, czy innych rzeczy. I to jest ważna rzecz, to jest wiedza niestety kosztowna, która się odbija na Was. Czasem na jeden model samochodu produkowany albo na początku, albo na końcu jest taką miną. Bo na przykład do przedlifta nie ma niczego, a do polifta jest wszystko. I odwrotnie tak może być. Na to zwracajcie uwagę. Od tego są fora, od tego są koledzy w klubach, miłośnicy, żeby wam to dokładnie powiedzieć, bo w niektórych samochodach jest przepaść. Na przykład do polifta nikt już nie ma na przykład zderzaków, albo nikt nie ma atrapy. Jak do tego 129 też już jak wspomniałem kilka razy o nim powiem, że są rzeczy na liście zakupowej, których nie kupicie. A na przykład odbudowa boczków to jest wydatek 3000 za sztukę. Na przykład, tak więc jesteście już 6000 na dwa boczki do tyłu. I tak jest dzisiaj z klasykami. Zaczęło się oczywiście od tego, że naprawa silnika kosztuje w każdym samochodzie, w klasyku również. Więc wlewanie jakiejkolwiek Past, jakiś, ja to mówię zawsze, preparatów na szczury, żeby ten silnik chodził równo, żeby nie kopcił. Te wszystkie zmyłki związane z podkręcaniem wskazówek od ciśnienia oleju, wygaszaniem kontrolek, przekładaniem foteli lewa, prawa, no to się wszystko pojawiło. Wymiana kierownic z modelu do modelu, żeby ten przebieg był niższy. To, co wszystko mieliście kiedyś w autach współczesnych, to samo, tego samego trzeba się dzisiaj spodziewać w klasyku. I naprawdę to nie jest tak, że bo klasyka jak kupujesz, to musisz go przyjść i kupić. Weź go na podnośnik, na kanał, zobacz, jakie są progi, zobacz, czy opony nie mają 50 lat, bo też jest normą, że te opony, nawet widziałem, przysięgam ostatnio, nacinane opony w Mercedesie w 115. Ktoś mówi, że ktoś tam sprzedał te opony, bo są oryginalne i są pogłębione. No, tego nie wolno robić, to można robić w ciężarówce, ale nie pogłębiamy opon osobowych. To tak mówię od razu, żeby wam ten poziom abstrakcji uzmysłowić. Akumulatory zalewane kwasem. No słuchajcie, to co było najgorszego w latach 90., to obecnie mamy w klasykach. Biorąc pod uwagę moje doświadczenie, jeżeli chodzi o samochody, które pokazywałem w programach telewizyjnych i obcowałem z ludźmi, którzy też mieli te samochody, mogę wam powiedzieć o dwóch rzeczach. Po pierwsze, inwestowanie bez końca w polską motoryzację, którą kocham i szanuję, jest utopią. Dlatego, że te samochody są warte tylko i wyłącznie u nas. Tyle pieniędzy. Druga rzecz, nie zawsze legenda jest tak super, ja już o tym mówiłem, ale dla mnie największym rozczarowaniem był oczywiście DMC DeLorean. To był samochód, który zrujnował to, co miałem w głowie na jego temat. Nie chciałbym go, naprawdę nie chciał. Znaczy, chciałbym, żeby stał w garażu, bo on robi wrażenie na sąsiadach i na kolegach, ale ten samochodem nie da się jeździć, nie da się z niego cieszyć. Moim zdaniem porażka. Również bardzo źle patrzę na motoryzację, jeżeli chodzi o japońskie samochody. One są wspaniałe. Chciałbym mieć AE86, chciałbym mieć Datsuna, no wszak chciałbym mieć te wszystkie kultowe samochody, ale jakie tam są problemy z dostępnością części, to sobie z tego chyba nie wszyscy zdają sprawę. Naprawdę trzeba być miłośnikiem, trzeba mieć dobre kanały, bo jeżeli ktokolwiek przyjdzie i powie, że chciałbym mieć teraz na przykład zabytkową Zetkę, to wam powiem, że może być to nie lada problem i tego bym wam nie polecał na początek. Z racji tego, że handlowałem samochodami, mam trochę skrzywione spojrzenie na motoryzację, to jak ja usłyszałem od razu, że w Japonii to ludzie kupują europejskie samochody z kierownicą po lewej stronie i nimi nie jeżdżą. Mówię, Boże, tak finansowo Japończycy to nie jest kraj, w którym rozdaje się pieniądze na ulicy, tylko oni bardzo ciężko pracują.
W żadnej cywilizacji świata nie ma czegoś takiego, że ktoś kupuje nowy samochód, trzyma go dla ciebie pod kocem, ci go oddaje potem za ułamek ceny początkowej. Ja na przykład słyszałem o historii, nie wiem ile w tym prawdy, bo nie byłem, nie mierzyłem, ale na przykład część samochodów należałoby kupować z licznikiem Geigera. Tak? Czyli te okazje pojawiły się po na przykład Fukushimie, czy po innych tego typu historiach. Kolejna rzecz, pamiętajcie, że na całym świecie są handlarze. Ja ceniłem sobie kiedyś pierwsze portale aukcyjne w Stanach, bo tam faktycznie firma ubezpieczeniowa to zwoziła, zrzucała ten cały, cały samochód i nikt tam już nie grzebał. To było 20 lat temu. Dzisiaj, nawet jak kupujecie na znanym portalu aukcyjnym, to wiecie, że przed wami już było masa oglądających, masa osób, które zależy od tym, żeby ta pozostałość, ten samochód miał większą wartość i tak samo jest ze wszystkimi samochodami tam. Nam się wydaje, że Japończyk nie kręci przebiegów, jesteście w błędzie. Że Japończyk nie polakieruje tapicerki, jesteście w błędzie. I tak dalej. Możemy to mnożyć. Mniejsza skala, ale z całą pewnością nie pojechałbym do Japonii, jak to się mówi brzydko, z gębą na pączki i kupił pierwszego z brzegu, bez oglądania. Tego bym na pewno nie zrobił.
Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classicauto, zapraszamy na stronę www.classicautomag.pl sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.